Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w M C Radio. Przed nami garść informacji prosto od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Trener Piotr Tworek po ostatniej kolejce rozegranej tuż przed przerwą reprezentacyjną wyjawił sekret naszych zielonych, których jednym z największych atutów na boisku tej wiosny jest umiejętność nietracenia bramek.
Nie daliśmy przeciwnikowi szansy zdobycia bramki czy oddania celnego strzału. Poświęcamy na to dużo uwagi, poświęcamy na to w treningu też dużo pracy. Zawodnicy wyjdą na boisko i oni poświęcają swoje zdrowie, żeby wyblokować czasami swoim ciałem, żeby wrócić, zasekurować sektory, bo mamy kilka takich kanonów, które stosujemy. Pokora do przeciwnika, ale duma i wiara w swoje umiejętności no musi być i, i ten zespół to pokazuje.
To wielka sztuka tak defensywnie ustawić się, żeby przeciwnik nie dostawał okazji do strzałów na bramkę. I to oczywiście zielonym wychodzi. Liczymy na to, że również i w następnych starciach, jak chociażby najbliższy z Górnikiem Zabrze, ta sztuka perfekcyjnie wyjdzie warciarzom, a przy okazji wyczekają na swój moment i ukąszą rywala, zdobywając kolejne trzy punkty.
Warta Poznań w M C Radiu Poznań.
Najbliższą okazję do zwiększenia dorobku punktowego zieloni będą mieli w wielkanocny poniedziałek, kiedy to zamiast lania wody planują zlać Górnika Zabrze na wyjeździe, bo przecież Warta świetnie sobie radzi w tej wiosny, a to jest zasługą przede wszystkim trenera Piotra Tworka, który tę swojską bandę potrafił nie tylko odpowiednio ustawić, nie tylko zaprogramować na zwyciężanie, ale również odpowiednio zmotywować. I za te wszystkie działania został uznany trenerem miesiąca Ekstraklasy. Gratulujemy Piotrowi Tworkowi i liczymy na kolejne sukcesy, nie tylko jego indywidualne, ale również i całego zespołu, który jest coraz bliżej osiągnięcia tego najważniejszego celu, jakim jest utrzymanie się Beniaminka w Ekstraklasie na następny sezon.